14 listopada 1501 roku cały Londyn, a może nawet cała Anglia zamarły w oczekiwaniu na rozpoczynające się uroczystości ślubne. Na ulicach Londynu tłoczyli się ludzie, tłoczyli się wszędzie, w zakamarkach, zaułkach, na dachach, na balkonach, aby tylko choć na chwilę móc ujrzeć przechodzącą, przepiękną księżniczkę z dalekiej Hiszpanii, która wkrótce miała zostać nie tylko żoną następcy tronu, ale również przyszłą królową Anglii. Tym następcą tronu był książę Walii, książę Artur Tudor, syn panującego króla Henryka VII. Pięknością z dalekiej Hiszpanii zaś była księżniczka Katarzyna Aragońska, córka słynnych Izabeli i Ferdynanda, jednych z najpotężniejszych władców w całej Europie. To małżeństwo zapowiadało się świetnie. Katarzyna była przecież jedną z najlepszych partii w Europie. Młodzi znajdowali się cały czas w świetle reflektorów. Nie oszczędzono im publicznych sytuacji, nawet w przypadku ich nocy poślubnej, kiedy to zaledwie 15-letni, świeżo poślubieni małżonkowie mieli spędzić swoją pierwszą wspólną noc w towarzystwie osób trzecich, które miały być świadkami ich pierwszego zbliżenia. To właśnie ta noc miała już na zawsze zdecydować o losach Katarzyny i sprawić, że to, co miało być najpiękniejszą przygodą jej życia, stało się jej największym koszmarem. Ale zacznijmy od nowa. Zapraszam Was na opowieść o Katarzynie Aragońskiej. Matką młodej księżniczki była Izabela Kastylijska, żona nie mniej słynnego Ferdynanda Aragońskiego, czyli para, która rządziła całym Półwyspem Iberyjskim dzięki swojemu mariażowi. Udało im się połączyć dwa najpotężniejsze rody i dzięki temu zapanowali właśnie nad całym Półwyspem Iberyjskim, tworząc swego rodzaju XV-wieczną power couple. Byli oni wyjątkiem jak na owe czasy, ponieważ po pierwsze małżeństwo rodziców Katarzyny było niesłychanie partnerskie. Oboje małżonkowie rządzili. Każde stanowiło swego rodzaju pełnomocnika drugiego, czyli każdego decyzja była równoważnie ważna. Nie było takiej sytuacji, że to król panował, a żona nie miała nic do powiedzenia. Izabela podejmowała decyzję tak samo jak jej mąż. Ponadto kolejną taką niespotykaną historią tego małżeństwa jest fakt, że ci młodzi pobrali się w tajemnicy. Uciekli i sami zaaranżowali swoje małżeństwo, nie widząc się nigdy wcześniej, ale zdawali sobie sprawę z tego, że poprzez połączenie swoich rodów stworzą swego rodzaju potęgę. A ponieważ okazało się, że całkiem sobie się podobają, że całkiem dobrze się dogadują, to małżeństwo było wyjątkowo udane.
Katarzyna była najmłodszym z siedmiorga dzieci pary, przy czym tylko piątka dożyła dorosłości i mówi się, że Katarzyna najbardziej ze wszystkich przypominała swoją matkę. Katarzyna przyszła na świat 14 lub 15 grudnia 1485 roku, jak już mówiłam, jako najmłodsze z siedmiorga narodzonych dzieci pary Izabeli i Ferdynanda. Dwójka z tych dzieci zmarła zaraz po porodzie. Można więc w sumie zrozumieć fakt, iż narodziny Katarzyny jako takie nie spowodowały żadnej euforii ani jakichś wielkich wydarzeń kulturalno-artystycznych, które za tym by szły, że przyszła na świat. Po pierwsze, była już kolejnym dzieckiem, po drugie, była dziewczynką, więc nie stanowiła niejako jakiejś ogromnej atrakcji, nie zmieniała zasadniczo politycznej sytuacji w kraju. Oczywiście, jeśli nie licząc tego, że tak jak każda dziewczynka, która rodziła się w rodzinie królewskiej, miała za zadanie korzystnie wyjść za mąż. I to akurat doskonale się Katarzynie udało, ponieważ stosowny kandydat znalazł się już wówczas, gdy Katarzyna miała 3 lata. Był to młodszy od niej o kilka miesięcy następca tronu angielskiego, książę Artur Tudor, syn króla Henryka VII Tudora, który z niezwykłą radością przyjął fakt, iż to właśnie jego syna uznano za godnego przyszłego męża dla małej Katarzyny. A ucieszył się nie bez powodu. Katarzyna, jak już mówiłam, była jedną z najlepszych partii w Europie w owym czasie, a sojusz z takim krajem jak Hiszpania w tamtych czasach to było coś naprawdę ekstra. Dorastanie w XV-wiecznej Hiszpanii, w bardzo bogatym, niezwykle potężnym kraju, na niezwykle bogatym i potężnym dworze wywarło na Katarzynie oczywiste piętno, ponieważ ona dorastała otoczona luksusem. Nie był to taki luksus per se, czyli jakieś obwieszanie się klejnotami, ale wszystko było niezwykle bogate. Pałace, przepiękne stroje, najlepsze materiały, najpiękniejsze klejnoty, niewolnicy na każde zawołanie. To był po prostu szczyt szczytów, jeśli chodzi o dwory europejskie owych czasów. I Katarzyna doskonale się w tym czuła i właściwie nie znała innego życia, dorastając na właśnie takim dworze. Jednocześnie była doskonale wyedukowana. Tak jak już wspominałam, Katarzyna bardzo przypominała swoją matkę Izabelę. Izabela przez całe swoje życie bardzo cierpiała z tego powodu, że nie pozwolono w sumie, z racji tego, że była dziewczynką, później kobietą, nie pozwolono jej się uczyć, nie wykształcono jej tak, jak wykształcono by mężczyznę. Sama chciała, aby jej córki były doskonale wykształcone. Zdawała sobie sprawę z tego, że silna kobieta to wykształcona kobieta. I tego próbowała nauczyć wszystkie swoje córki. Katarzyna z łatwością się uczyła. Bardzo dużo czasu spędzała nad książkami. Uwielbiała uczyć się języków obcych. Niesłychanie dobrze posługiwała się łaciną.
Więc rozumiała lekcje swojej matki i była niezwykle uzdolniona. Oprócz tego, tak jak cały dwór hiszpański w owym czasie, Katarzyna wychowywana była niesłychanie katolicko. Musimy pamiętać o tym, że wychowywała się w czasach, gdy płonęły stosy z heretykami, gdy Hiszpania była wręcz ultrakatolicka, więc ten katolicyzm, taki bardzo głęboki, został w niej zaszczepiony już jako w małym dziecku. I to później, w dalszym jej życiu, miało ogromne znaczenie w jej losach i we wszystkim, co się w niej działo, ale także w tym, gdzie i jak szukała swoich sojuszników. Niestety jej matce oprócz głębokiej wiary katolickiej udało się również zaszczepić córce antysemityzm i niechęć do wszystkiego, co obce, taki brak tolerancji. Mimo że Izabela i Ferdynand przecież szczycili się wielkimi podbojami, chcieli opanować świat, nie tylko Europę, jednak szczególnie Izabela była bardzo zamknięta na inne kultury, na inne religie i choćby dlatego właśnie była wyjątkową antysemitką, czego niestety uczyła również swoje dzieci. Jednocześnie przy całej tej sytuacji, w której matka dbała o edukację dzieci, niestety dzieci królewskie zaniedbano, jeżeli chodzi o edukację seksualną, szczególnie oczywiście dziewczynki. Niemożność przebywania w męskim towarzystwie, poruszania jakichkolwiek kwestii związanych z mężczyznami, to było wręcz taki bzik, którego miała królowa Izabela. Bardzo dbała o reputację swoich córek i swoich dam dworu, więc dziewczętom nie pozwalano przebywać z mężczyznami na jednym spotkaniu, na jednym balu. Kiedy były jakieś przyjęcia czy posiłki, kobiety jadały osobno od mężczyzn. Wyjątkiem były tylko sytuacje państwowe, w których przybywali jacyś goście z innych krajów. Wówczas dopuszczalne było, by kobiety jadły z mężczyznami. Natomiast na co dzień żadna córka królewska praktycznie nie widywała żadnych mężczyzn, a już na pewno nie było mowy o tym, aby z jakimkolwiek zostać w ogóle sam na sam. Także niestety Katarzyna o świecie damsko-męskim wiedziała bardzo niewiele. Wiedziała jednak, iż ojciec od czasu do czasu rzuca okiem w kierunku dam dworu, które się pojawiają, i wiedziała również, że te damy dworu wyjątkowo szybko znikają z tego dworu, będąc odsyłane gdzieś w ogóle na drugi kraniec Hiszpanii. Bardzo Izabela dbała o to, by jej mąż za długo nie cieszył się towarzystwem kobiet, które mu się podobają. I tego również Katarzyna od swojej matki się nauczyła. Tego, że rywalek należy się pozbywać natychmiast. Katarzyna, podobnie jak cała jej rodzina zresztą, Przez większość swojego dzieciństwa praktycznie podróżowała z miejsca na miejsce. Nie było jednego miejsca, jednego pałacu, jednego dworu, na którym przez cały czas Katarzyna by się wychowywała. Izabela i Ferdynand doskonale rozumieli, że aby dobrze rządzić swoim krajem, należy podróżować, należy się przemieszczać, należy być w ciągłym kontakcie z poddanymi i należy trzymać rękę na pulsie. I Katarzyna również doskonale to rozumiała. Bardzo dużo uczyła się od swoich rodziców, obserwując sposób, w jaki rządzą, szczególnie właśnie od matki, od tego, jak być kobietą, która ma władzę, która ma decyzyjny głos, ale jednocześnie nie narzuca wszystkim swojego zdania i nie jest taką wszechobecną heterą, ponieważ żaden mężczyzna, a już na pewno żaden król z całą pewnością by tego nie zniósł. Dopiero kiedy Katarzyna trochę podrosła, na dłuższy czas osiedliła się w miejscu, które na zawsze wryło się w jej serce i było jej takim ukochanym miejscem, do którego w myślach później, kiedy nad jej życiem zbierały się czarne chmury, bardzo często wracała. Był to pałac Alhambra w Granadzie. Przepiękny kompleks pałacowy, który do dziś przyciąga tłumy turystów i nic dziwnego, ponieważ jest to miejsce absolutnie wyjątkowe. Można powiedzieć, że te okoliczności są wręcz baśniowe, w których Katarzyna dorastała, widząc przepiękne słoneczne dni, wspaniałą pogodę, cudowną architekturę, luksus, który bił praktycznie z każdego kąta. Nic więc dziwnego, że nie przyszło jej szczególnie łatwo rozstanie z tym miejscem. Ale jeszcze trudniej przyszło rozstanie z córką Izabeli, która przez cały czas szukała jakichś wymówek, żeby tej Katarzyny do Anglii tak szybko nie odsyłać. A to Katarzyna była chora, a to była zaraza, a to jakieś niesprzyjające sytuacje polityczne, a to nie udało się ze względu na złe wiatry i nie udało się wyprawić statku. Chodziło o to, że Izabela nie chciała z córką tak szybko się rozstawać. Nie tylko dlatego, że tak bardzo tę córkę kochała oczywiście, ale również dlatego, że cały czas wahano się, czy aby na pewno Artur Tudor to jest dobra partia dla Katarzyny. I nie chodziło tutaj wcale o Artura, ale o jego ojca, którego prawa do tronu i do tego, by być królem Anglii, były bardzo dyskusyjne. Henryk VII nie przez wszystkie kraje europejskie uznawany był za prawowitego władcę Anglii. Trzeba przyznać, ale to jest oczywiście temat na inny odcinek, że rzeczywiście okoliczności jego dojścia do władzy, a przede wszystkim jego tytuł do tronu, mógł budzić pewne wątpliwości. I z tego powodu Izabela i Ferdynand zastanawiali się, czy rzeczywiście jest to dobry pomysł, aby wysyłać Katarzynę właśnie do tego kraju. No ale decyzja zapadła i to już w wieku 3 lat, gdy Katarzyna miała 3 latka. Trudno więc było w tym momencie po Ogromnie długich, nużących, bardzo szczegółowych negocjacjach nagle stwierdzić, ej, wiecie co, w sumie to jednak nie. No to tak nie działało, więc trzeba było powiedzieć B, gdy już się powiedziało A. Katarzyna zaczęła więc przygotowywać się do swojej podróży do Anglii. 21 maja 1501 roku Katarzyna wyruszyła z Alhambry w bardzo długą podróż przez Hiszpanię, a następnie w bardzo długą morską podróż do Anglii, a konkretnie do portu w Plymouth, gdzie oczekiwać mieli na nią już wysłannicy króla, którzy następnie mieli przewieźć ją do stolicy, aby tam odbyła się ceremonia zaślubin. Po bardzo wielu tygodniach wyczerpującej i momentami niezwykle niebezpiecznej podróży morskiej, 27 września 1501 roku Katarzyna wreszcie znalazła się na angielskim wybrzeżu, na angielskiej ziemi, w swojej nowej, zimnej, mglistej ojczyźnie, która nijak nie przypominała jej ukochanej Hiszpanii, w której praktycznie nie czuła się od samego początku dobrze, ale którą musiała przynajmniej spróbować pokochać teraz, kiedy miała to być jej ojczyzna. Katarzyna udała się do posiadłości, w której miała odpocząć i przygotować się do dalszej podróży. Jednak jak się okazało już na samym początku, król Henryk VII postanowił pokazać, kto tutaj rządzi. Otóż postanowił zobaczyć Katarzynę, której do tej pory nie widział. Postanowił zobaczyć, mówiąc brzydko, towar, który sobie kupił. No bo umówmy się, tu nie chodziło o to, że zawarto zaręczyny, bo król Henryk VII powiedział do Ferdynanda Izabeli, słuchajcie, mój syn chciałby się hajtnąć z waszą córką. No nie, to tak nie działa. To była umowa handlowa. Henryk VII bardzo się starał i bardzo dużo również pieniędzy włożył w to, aby uzyskać rękę Katarzyny dla swojego syna. Chciał więc w pewien sposób zobaczyć towar, który sobie zakupił. Ale Katarzyna, jak już mówiłam, była wychowywana w ultrakatolickim kraju, w miejscu, gdzie pewne rzeczy były niedopuszczalne. Uważano, że w momencie, gdy panna młoda zostanie zobaczona przez narzeczonego, to już będzie swego rodzaju poślubienie, takie pierwsze. Więc nie chciano dopuścić do tego, by Katarzyna przed ślubem spotkała się ze swoim narzeczonym Arturem. A król Henryk VII miał na ten temat swoją własną wersję zdarzeń. Postanowił więc udać się do pałacu, w którym Katarzyna przebywała po podróży i wedrzeć się do tego pałacu, nie pytając o zdanie. Zażądał widzenia z Katarzyną, oczywiście mając ze sobą swojego syna Artura, a gdy mu odmówiono widzenia z Katarzyną, stwierdził, że skoro nie pozwalają mu się z nią zobaczyć po dobroci, to on i tak zamierza się z nią zobaczyć, w dodatku wtargnie do jej sypialni i zobaczy ją w alkowie, w sytuacji, powiedzmy, gdy nie była do końca ubrana i na pewno w sytuacji, w której sama nie chciałaby być widziana.
Na dworze tego pałacu zapanowało kompletne przerażenie. Nie było wiadomo za bardzo, w jaki sposób się zachować, no bo z jednej strony były wyraźne rozkazy, by do Katarzyny nikogo nie wpuszczać. Z drugiej strony natomiast królowi się nie odmawia. Ogólnie zapanował straszny chaos i panika, ale w tej sytuacji właśnie górę wzięły rozsądek i te wszystkie umiejętności, które Katarzyna zaczerpnęła od swojej matki. Mianowicie z ogromnym spokojem poprosiła o chwilę czasu na to, by się ubrać i postanowiła wyjść na spotkanie królowi Henrykowi VII. Trzeba przyznać, że oczywiście to, co zobaczył, bardzo mu się podobało. Katarzyna była prześliczną dziewczyną, miała kasztanowe włosy, była bardzo ładna, dostojna i miała taką tą hiszpańską krew w sobie, która sprawiała, że angielscy mężczyźni na pewno w pewien sposób odchodzili od zmysłów. Arturowi również Katarzyna się spodobała. To chyba całkiem niezły początek przyszłego małżeństwa. Przy czym nie zawsze to, co się dobrze zaczyna, dobrze się kończy. Ale o tym już w następnym odcinku Wyspy Historii. Moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za całe wsparcie, za wspieranie mnie na kanale Patronite, za wspieranie mnie przez YouTube'a. Naprawdę bardzo wiele to dla mnie znaczy. Serdecznie Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Bardzo Was proszę o to, byście zostawiali swoje komentarze, pytania, sugestie na następne odcinki, byście zostawiali łapki w górę, abyście subskrybowali mój kanał. Jeżeli chcecie, jeżeli macie ochotę, zapraszam serdecznie do wspierania na Patronite, Wyspa Historii, bądź za pomocą YouTube'a. Jest tutaj taki guzik Wspieraj. Jeżeli tylko macie ochotę, będę Wam bardzo wdzięczna. Zapraszam również do śledzenia mojego konta na Instagramie. Zapraszam Was do mailowania do mnie, jeżeli macie ochotę wybrać się do Londynu i chcielibyście to miasto chociaż troszeczkę zobaczyć wraz ze mną. Zapraszam serdecznie. W opisie odcinka podaję adres mailowy, na który możecie do mnie pisać. Tak jak już mówiłam, nadal możecie przesyłać sugestie na tematy do dalszych odcinków. Tak jak mówiłam również, na 10. jubileuszowy odcinek temat już został wybrany, natomiast mam nadzieję, że powstaną i 11, i 111, także bardzo proszę, przysyłajcie, jeżeli o kimś chcielibyście zobaczyć odcinek. Być może podsuniecie mi jakiś pomysł, którego sama bym raczej nie wymyśliła. Także zapraszam serdecznie do wszelkich sugestii. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do zobaczenia w następnym odcinku Wyspy Historii. Pa!